I'd like you to turn with me to Matthew's Gospel, chapter 16.
Otwórzcie razem ze mną Ewangelię Mateusza na rozdziale 16.
We often use the word church,
Często używamy słowa Kościół, a to słowo znaczy różne rzeczy dla różnych ludzi.
and that means different things to different people.
Dla większości ludzi oznacza po prostu budynek.
For most people, it indicates a building.
Kościół to budynek, ale czy wiesz, że w Nowym Testamencie, nawet w całej Biblii, żaden budynek nigdy nie został nazwany kościołem?
A building is a church. But do you know that in the New Testament, or in the whole Bible, no building was ever called a church?
Następnie ludzie odnoszą to słowo do denominacji, na przykład Kościół metodystyczny, Kościół baptystów, Kościół zielonoświątkowy.
And then people refer to a denomination like the Methodist Church or the Baptist Church or the Pentecostal Church.
W Biblii nie ma czegoś takiego, nie ma żadnej grupy, denominacji, która nazywana jest Kościołem.
In the Bible, there is no such thing as a group, a denomination being called a church. We have to get out of our mind
Musimy wyrzucić z naszej głowy niebiblijne słowa,
unbiblical words, because if we use unbiblical words, we will get into an unbiblical way of thinking.
ponieważ jeśli będziemy używać niebiblijnych słów, to zaczniemy myśleć w niebiblijny sposób. A więc musimy sprawdzić w Piśmie i zobaczyć, co Biblia nazywa Kościołem.
So we need to come to Scripture and see what the Bible calls the church.
Wtedy poznamy, czym naprawdę jest Kościół.
Then we have a proper concept about church.
Tak jest z każdym innym słowem, na przykład łaska.
It's like every other word. For example, grace. Grace is one of the most misunderstood words in Christendom today.
Łaska jest jednym z najbardziej niezrozumianych słów w dzisiejszym chrześcijaństwie.
Most people's understanding of grace is that under law, God was very strict, and God sort of changed after Jesus came, and grace is as if God says, now it doesn't matter if you sin because Christ has died, you can be forgiven.
Większość ludzi rozumie łaskę w ten sposób. Bóg pod prawem był bardzo surowy. Ale po przyjściu Jezusa Bóg trochę się zmienił, a łaska jest tak, jakby Bóg mówił, teraz nie ma znaczenia, czy grzeszysz. Ponieważ Chrystus umarł, możesz otrzymać przebaczenie, ale to jest przeciwieństwo tego, co oznacza łaska.
But that's the opposite of what grace means.
Łaska oznacza, że pod prawem nie mogłeś zwyciężyć nad grzechem, ale teraz daję ci moc, żeby przezwyciężyć grzech.
Grace means under the law, you couldn't overcome sin. Now I give you power to overcome sin. Grace is power.
Łaska jest mocą. I kiedy to już zrozumiesz, zostaniesz uwolniony od mocy grzechu.
And once you understand that, you get delivered from sin's power. One of the devil's great aims is to keep us ignorant of the truth.
Jednym z głównych celów diabła jest to, abyśmy nie poznali prawdy. Jezus powiedział, kiedy poznacie prawdę, prawda was wyzwoli.
Jesus said, when you know the truth, the truth will make you free. I remember as a young Christian, <clears throat>
Pamiętam, że jako młody chrześcijanin przyszedłem na świat w ortodoksyjnej rodzinie.
I was born in an Orthodox family.
Nie czytałem Biblii, dopóki nie nawróciłem się w wieku 19,5 lat.
I hadn't read the Bible when I got converted at the age of 19 and a half.
I byłem bardzo zdezorientowany tym wszystkim, co widziałem w chrześcijaństwie.
And I was very confused by all that I saw in Christendom. So many different denominations, and every one of them held the Bible and said, we've got the truth.
Tak wiele różnych denominacji. I każda z nich, trzymając Biblię, mówiła: my znamy prawdę.
Everyone.
Aż ostatecznie
So I was finally came to get some understanding on that by seeing one verse, John 8:32, which says, you shall know the truth, and the truth shall set you free from sin.
doszedłem do poznania prawdy w tym temacie, kiedy zobaczyłem jeden werset Jana 8:32. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli od grzechu.
That's the context.
Taki jest kontekst tego zdania, więc zobaczyłem, że to jest cecha Kościoła, który posiada całą prawdę.
So when I saw that that is the mark of a church having the truth, that if I listen to it, it'll free me from sin in my life.
Że jeśli posłucham jej, to uwolni mnie ona od grzechów w moim życiu, a ja byłem niewolnikiem grzechu, tak jak każdy inny człowiek.
And I was a slave to sin, just like every other human being. A slave in 5 areas: action, sins of deed, Words, anger, lies, sins of thought, dirty thoughts, sins of attitude, unloving attitudes to people, and sins of motive.
Niewolnikiem w 5 obszarach. Grzechy związane z uczynkami, czynami, Słowa, gniew, kłamstwa, grzechy w myślach, nieczyste myśli, grzechy nastawienia do ludzi pozbawionego miłości i grzechy związane z motywacją, to znaczy można robić dobre rzeczy ze złej motywacji.
That means doing good things with the wrong motive.
To jest 5 obszarów grzechu: słowo, słowa, uczynki, myśli, nastawienia i motywacje.
These are the 5 areas of sin: word, deed, word, thought, attitude, and motive.
Ja byłem grzesznikiem we wszystkich tych obszarach.
I was a sinner in all of those.
I kiedy przeczytałem, że jeśli poznacie prawdę, to prawda was wyzwoli, powiedziałem, mogę teraz sprawdzić, dowiedzieć się, który Kościół jest prawdziwy.
And when I read that if you know the truth, the truth will set you free, I said, I can find out which is the true church then. The church that has the truth is not just somebody who holds the Bible, because the Pharisees held the Bible too, the Old Testament.
Prawdziwy Kościół, który ma prawdę, to nie tylko ktoś, kto trzyma Biblię, ponieważ faryzeusze też mieli Biblię, Stary Testament.
But they were completely different from Jesus, who also quoted the Old Testament.
Ale oni byli kompletnie różni od Jezusa, który również cytował Stary Testament. A więc widzę, że są kościoły, które są jak współcześni faryzeusze, są również takie, które podążają za Chrystusem.
So I see that there are churches which are like the Pharisees today and the churches that are following Christ.
A sposobem na znalezienie różnicy
And the way to find the difference is by seeing which church will help me to be free from sin in all these areas.
zobaczyć, który kościół naprawdę pomoże mi uwolnić się od grzechu. We wszystkich tych obszarach. A więc wiele współczesnych grup nazywają siebie kościołami.
So there are many groups that call themselves churches today. Matthew 16 and verse 18 is the first time in the whole Bible
Mateusza 16, werset 18 jest pierwszym miejscem w Biblii, w którym pojawia się słowo Kościół.
that the word church occurs. The first time.
Pierwszy raz.
The first time that Jesus used it.
Pierwszy raz, kiedy Jezus go użył.
And he said, on this rock, you know, the rock is what Simon Peter just confessed.
Powiedział: tą skałą jest to, co Szymon Piotr właśnie wyznał. A Szymon Piotr powiedział w wersecie 16: Ty jesteś Chrystusem, Synem Boga żywego.
Peter had said, you are the Christ, verse 16, the Son of the living God.
I Jezus powiedział, że to prawda i na tej skale, którą właśnie wyznałeś, Chrystus, Syn Boga żywego, objawiony ci przez mojego Ojca, na nim zbuduję mój Kościół.
And Jesus said, that's right, on that rock, which you just confessed, Christ, the Son of the living God, revealed to you by my Father, I will build my church, and the gates of hell will not overpower.
I bramy piekła go nie przemogą. A więc nauczyłem się z tego, że prawdziwy Kościół, który buduje Jezus, piekło i moce ciemności nie mogą go przezwyciężyć.
So I learned something, that the real church that Jesus builds, hell and the powers of darkness cannot overpower it.
Jezus przyszedł na ziemię, żeby to właśnie zbudować.
And this is what Jesus came on earth to build.
Nie przyszedł budować grona świętych indywidualności, którzy nie mają ze sobą związku,
He did not come to build a bunch of holy individuals who have no connection with each other, but holy individuals who come into fellowship with each other.
ale święte osoby, które mają ze sobą społeczność.
In the Old Testament, they were not built together.
W Starym Testamencie oni nie byli razem zbudowani.
Another picture that the Bible uses is the church as a building.
Kolejnym obrazem, którego Biblia używa jako kościoła, jest budynek, to znaczy święta świątynia dla Pana.
It says a holy temple to the Lord.
I ci z was, którzy są z Indii, wiedzą, że w Indiach nie budujemy domów z drewna.
And those of you who are from India know that in India we don't build houses with wood.
Ponieważ zjadłyby je termity.
because they get eaten up with termites.
W Indiach domy budowane są z cegieł.
In India, houses are built with bricks. Every house is built with bricks.
Każdy dom jest zbudowany z cegieł. I możemy pomyśleć o każdej osobie wierzącej jak o cegle, z której jest zbudowany, scementowany razem budynek.
And we can think of each brick as an individual believer. And those bricks are cemented together
Są ze sobą połączone i tworzą jedną konstrukcję.
and joined together, and then it's constructed as a building.
To jest budynek.
That's a building. You see, a pile of bricks is just a congregation.
Zobacz, stos cegieł jest jedynie zgromadzeniem. Ale kiedy są razem zbudowane, są połączone, wtedy stają się budynkiem, który jest kościołem, mówiąc językiem obrazkowym.
But when they are built together, it's a building. That's a church in picture language. But if you want your independence, you will not want to be built together with others, with one brick on top of you, one underneath, one to the left and one to the right, and cemented together as if you're stuck together and you can't escape.
Ale jeśli chcesz swojej niezależności, nie będziesz chciał być wbudowany razem z innymi z jedną cegłą nad tobą, z jedną po lewej i inną po prawej stronie, scementowanymi tak jakby utknęliście razem i nie możecie uciec. Ale w tym leży ich bezpieczeństwo.
But that's where their safety.
W Indiach buduje się budynki kościelne w następujący sposób.
See, the way they build church buildings in India is a truck will come with 10,000 bricks and
Ciężarówka przywozi 10 tysięcy cegieł i rozładowuje je na poboczu drogi.
unload it by the side of the road.
A potem murarze biorą te cegły, cementują razem i powstaje budynek.
And then the masons take those bricks and cement it together and build the building.
Jeśli to się nie stanie, to 10 tysięcy cegieł leży na poboczu.
Now, if that is not done, and those 10,000 bricks are lying on the road,
W Indiach dzieje się niesamowity cud.
an amazing miracle takes place in India.
Tych cegieł zaczyna ubywać dzień po dniu.
They begin to reduce in number day by day.
I po kilku dniach wszystkie te cegły znikają z pobocza, ponieważ ktoś inny buduje budynek kilka przecznic dalej.
And in a few days, they'll all disappear. Because a couple of streets down, somebody else is building his house too.
I to właśnie dzieje się, kiedy jesteś indywidualnym wierzącym.
And that's what happens when you're an individual believer, not linked with others.
Niepowiązanym z innymi, szatan może was wziąć jeden po drugim.
Satan can just pick you up one by one.
I to jest dokładnie powód tego, że wiele osób podejmuje taką decyzję, a potem odpadają.
And that's exactly the reason why many people make decisions and determine, and then they fall away.
Nie są zbudowani razem z innymi ludźmi o jednakowym umyśle.
They're not built together with other people of like mind. I cannot be built together with anybody I like.
Nie mogę być zbudowany razem z kimkolwiek, kogo darzę sympatią. Tak jak powiedziałem, dołączamy do ludzi w naszej własnej społeczności albo do ludzi na naszym poziomie intelektualnym.
That's how I said we join up with people of our own community or our own intellectual level. God wants to unite us not on the basis of intellect or community or language, but on the basis of spiritual hunger and desire.
Bóg chce nas zjednoczyć nie na podstawie intelektu, społeczności czy też języka, ale na podstawie duchowego głodu i pragnienia.
I want to be united with people who are going the same direction.
Chcę być zjednoczony z ludźmi, którzy idą w tym samym kierunku. Nie z tymi, którzy po śmierci chcą iść do nieba.
Not those who want to go to heaven when they die. It's one of the prayers I prayed many years ago when we started our work in India.
To jedna z modlitw, o którą modliłem się, kiedy zaczynaliśmy naszą pracę w Indiach.
I said, Lord, in India there are 1,200 million.
Powiedziałem: Panie, w Indiach jest 1 200 000 000 ludzi.
All of them want to go to heaven.
Każdy z nich chce iść do nieba.
Have you ever met a man who doesn't want to go to heaven?
Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś, kto nie chce iść do nieba, niezależnie od jego religii?
I've never met one. In any religion.
Każdy chce pójść do nieba, kiedy umrze.
All of them want to go to heaven when they die.
Czy mam zebrać ich wszystkich?
Am I going to gather all of them? No.
Nie. Chcę zgromadzić tych, którzy chcą naśladować Jezusa Chrystusa na ziemi, zanim umrą.
I want to gather those who want to follow Jesus Christ on earth before they die. And that's a very small number, because Jesus said, very few find the narrow way that leads to life,
A to jest bardzo mała liczba, ponieważ Jezus powiedział, że bardzo niewielu znajduje wąską drogę, która prowadzi do życia.
because there are restrictions there.
Ponieważ są z tym związane ograniczenia, nie możesz żyć w grzechu i iść tą wąską drogą.
You can't live in sin and walk this narrow way. You can't have grudges against others and walk this narrow way.
Nie możesz chować urazy do innych i iść tą wąską drogą.
For example, Jesus said that if you haven't forgiven somebody, you have a grudge against someone, maybe for some wrong that he did to you 10 years ago,
Jezus powiedział, że jeśli komuś nie wybaczyłeś, jeśli masz do kogoś urazę, może za jakieś zło, które wyrządził ci 10 lat temu, Bóg ci nie wybaczy, to jest jasne.
God will not forgive you. It's clear cut.
W rzeczywistości w modlitwie pańskiej modlimy się: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje i tak dalej.
In fact, in the Lord's Prayer, he taught us to pray, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, and so on.
I wybacz nam nasze grzechy, tak jak my przebaczamy innym.
Forgive us our sins as we forgive others.
A potem kontynuował w Ewangelii Mateusza w 6 rozdziale: jeśli nie wybaczysz innym, to i Ojciec nie wybaczy tobie.
And then he went on in Matthew 6 to say, if you don't forgive others, your Father will not forgive you. Think of a person who considers himself a Christian
Pomyśl o kimś, kto uważa się za chrześcijanina i chowa do kogoś ogromną urazę.
and he has got a tremendous grudge against somebody who did some real harm to him maybe some years ago.
Do kogoś, kto naprawdę go skrzywdził, powiedzmy kilka lat temu. Tacy ludzie mogą siedzieć tutaj.
There could be people sitting here like that. You haven't forgiven somebody because he did some harm,
Nie wybaczyłeś komuś, ponieważ zrobił ci krzywdę.
and you die in that condition.
I umierasz w takim stanie.
Is the word of God true that if you don't forgive others, your heavenly Father will not forgive you?
Czy Słowo Boże jest prawdą, że jeśli komuś nie wybaczyłeś, to i twój Ojciec Niebieski nie wybaczy tobie? Ja w to wierzę, wierzę słowom Jezusa.
I believe it. I believe the words of Jesus.
Niebo i ziemia przeminą, a te słowa nigdy nie przeminą.
Heaven and earth will pass away, those words will not pass away. Then, after you die, is there a second chance that you get?
Czy po twojej śmierci otrzymasz jakąś drugą szansę?
Do you believe there's a second chance?
Wierzysz, że jest druga szansa?
I don't believe it.
Ja nie wierzę.
Hebrews 9:27 says, it's appointed unto men once to die, and after that the judgment.
List do Hebrajczyków 9:27 mówi, że postanowione jest ludziom raz umrzeć, a potem sąd. Co jeśli ktoś chodził do kościoła przez 25 lat, a potem miał do kogoś ogromną urazę i umiera w tym stanie?
So what if a person has been going to church for 25 years and then he's got this tremendous grudge against somebody and he dies? He has died unforgiven.
On umarł bez przebaczenia. Czy on może pójść teraz do nieba, jeśli mu nie przebaczono?
Can he go to heaven now? Unforgiven?
I wszystko to z powodu tego, że on nie chciał komuś wybaczyć.
And all because he would not forgive somebody. I believe it.
Ja w to wierzę i bardzo niewielu kaznodziejów to głosi.
I find very few preachers preaching this. <laughs> I'm sure the devil doesn't want people to preach because he wants a lot of people in hell.
Jestem pewien, że diabeł nie chce, aby ludzie to głosili, bo on chce, żeby jak najwięcej ludzi było w piekle. I wie, że ci ludzie skończą tam razem z nim, więc dlaczego mieliby znać prawdę?
And he knows that these people will all land up with him. So I say, why should they know the truth? I want to tell you the truth.
Ja chcę ci powiedzieć prawdę, mówię wam prawdę, bo was kocham.
I tell you the truth because I love you. I want to tell you exactly what Jesus said.
Chcę wam powiedzieć dokładnie to, co powiedział Jezus. Jeśli nie wybaczysz innym, nie otrzymasz przebaczenia.
If you do not forgive others, you will not be forgiven. So these are the type of things that we need to get rid of if we want to be built together in the church.
A więc musimy się wyzbyć tego typu rzeczy, jeżeli chcemy być razem wbudowani w Kościele.
It doesn't matter our intellectual level, social level, culture and all is unimportant.
Nie jest ważny nasz poziom intelektualny, kultura, poziom społeczny, to wszystko jest nieważne, ale duchowo wierzymy słowom Jezusa Chrystusa i traktujemy je poważnie.
But spiritually, we believe the words of Jesus Christ and we take them seriously.
I wtedy moce ciemności nie będą w stanie przezwyciężyć takiego Kościoła.
And then the powers of darkness will not be able to overpower such a church.